Witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Dzisiaj troszkę nietypowo, bo zaczynam od spotkania twarzą w twarz przed kamerą, ale czasami trzeba coś zmienić w swoim <laughs> życiu, w swoich działaniach. Do takich różnych zmian gdzieś tam mnie troszeczkę ciągnie, chociaż tak naprawdę to będą niewielkie zmiany. Ja wszystkim kontynuuję to, co zaczęłam długi czas temu, jakby po tej drodze sobie spokojnie dalej idę. Ale dzisiaj nie o tym chciałam mówić, ale o tym, o co zapytała mnie jedna z Was pod wczorajszym filmikiem. Dzisiaj rano poczytałam sobie już różne komentarze. Jeszcze na nie nie odpowiedziałam, ale siądę z herbatką i na pewno zaraz to zrobię. A było tam pytanie o to, w jaki sposób radzę sobie z tymi takimi ciemnymi, ponurymi, zimowymi dniami. No bo oczywiście, że brak słońca działa na nas i działa na nas negatywnie najczęściej, powodując jakąś taką mniejszą chęć do działania, troszeczkę taką ospałość, czasami nawet działa na nasze emocje, powodując, że czujemy się przygnębieni, przyciśnięci do życia, jakoś tak mało optymistycznie patrzymy w przyszłość. No tak po prostu się dzieje. My jesteśmy częścią przyrody i to, co się dzieje w świecie, dzieje się też w nas. My to po prostu wszystko odbieramy. I teraz jak sobie radzimy, jak sobie ja radzę i czy w ogóle sobie radzę? Myślę, że sobie radzę całkiem nieźle. Mam kilka takich sposobów, które widzę, że co roku działają, także kilka tych sposobów na pewno Wam przedstawię. I takim pierwszym chyba sposobem, najważniejszym jest właśnie to uświadomienie sobie, że jesteśmy częścią szerzej pojętej przyrody. Jesteśmy przyrodą ożywioną, także to, co się dzieje w świecie, naturalne rytmy tego świata działają także na nas, działają na nasz organizm, działają na naszą psychikę, na to wszystko, co dzieje się także z nami i pod tym kątem biologicznym, i pod tym kątem też związanym bardziej z emocjami, w tym takim kontekście już innym. W każdym razie zima to jest czas, kiedy rośliny przestają rosnąć, kiedy przyroda wydaje się, że zamiera. To jest tylko zwodnicze, ponieważ tam też toczy się życie, toczy się cykl, ale my tego nie widzimy. Nie widzimy rozwijających się liści, nie widzimy kiełkujących kwiatów, nie widzimy tego wszystkiego, co zobaczymy już naprawdę niedługo, <laughs> za kilka miesięcy. I to jest do czegoś tej przyrodzie potrzebne. Jest to potrzebne do tego, żeby rośliny miały nowe siły, żeby mogły one też wykorzystać ten czas na kwitnienie, na dawanie owoców, na to wszystko, co będzie przez dalszy cykl działało.
I dokładnie tak samo jest też z nami. My też potrzebujemy tych bardziej ponurych dni, my też potrzebujemy troszeczkę takiego zatrzymania się, zastanowienia się, refleksji, bo to jest właśnie czas dla nas na przemyślenia i na refleksję. Bardzo często podejmujemy tutaj jakieś cele, które chcemy osiągnąć, na przykład stawiamy sobie przed sobą. Bardzo często też robimy analizę na przykład swojego życia, tego etapu, na którym teraz się znajdujemy. Czasami zaczynamy już działać, ale jak pokazują doświadczenia, nie zawsze to jest konieczne właśnie w tym momencie, jeżeli chodzi o takie działanie bardzo intensywne, ponieważ możemy się zmęczyć, wypalić, kiedy nie będziemy mieli choćby tego wsparcia ze świata przyrody i bardzo szybko nam te wszystkie nasze cele gdzieś tam się rozmyją, rozwieją, a postanowienia noworoczne nie będą realizowane. Czyli pogodzenie się z tym, że to jest coś dobrego, że to jest nam potrzebne i że to działa dla naszego dobra. Wiecie, taki trochę tutaj przykład lekko dygresyjny, ale też chcę Wam przedstawić. Pamiętam, że kiedy szykowałam się do mojego pierwszego porodu, to bardzo bałam się tych bóli porodowych, o których naczytałam się różne rzeczy, poglądałam też różne filmy, gdzie one czasem przedstawiane są w sposób taki mocno karykaturalny. I przeczytałam książkę dr Priti Agrawal. To jest ginekolog i to była przy okazji ginekolog, która prowadziła moją pierwszą ciążę, moją drugą ciążę. I ona bardzo holistycznie podchodzi właśnie do spraw kobiecego zdrowia, kobiecego życia. I tam między innymi w pewnym momencie pisała coś takiego, że żeby zastąpić słowo bóle porodowe, skurcze porodowe. Ponieważ jeżeli słyszymy ból, to nasz mózg od razu napina nasze ciało. Ból jest sygnałem do walki, czyli jeżeli my myślimy o czymś nieprzyjemnym jako o bólu, to wówczas organizm jest napięty, jest zestresowany, napina się jeszcze bardziej, co oczywiście tym bólom porodowym nie służy. Ale jeżeli pomyślimy sobie, że to są skurcze, które mają do czegoś dobrego doprowadzić, to my nie tylko jesteśmy w stanie je przetrwać, ale jesteśmy w stanie jakby wykorzystać ten czas, bo to jest czas na skurcze. I dokładnie tak jest teraz. To jest czas na pomysły, na refleksję, na zastanowienie się, być może zrobienie jakiegoś planu, być może próba podjęcia jakiegoś nawyku, przygotowania się do czegoś, co potem będziemy robić w trakcie całego roku, bo rok jest bardzo długi. I widzę, że od kiedy tak podchodzę też do tych jesiennych, do tych zimowych dni, to mi to służy. Służy to mojemu działaniu, służy to mojemu rozwojowi, bo oczywiście rozwijamy się przez całe życie, tak? Tutaj wiek nie jest absolutnie przeszkodą do rozwoju, więc to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że staram się też wykorzystać tyle światła słonecznego, ile mogę. Oczywiście wiem, że są wśród Was też takie osoby, które wychodzą do pracy, kiedy jest jeszcze ciemno i wracają, kiedy jest już ciemno, tak 5 razy w tygodniu. Ja mam o tyle dobrą sytuację, że ja częściowo tylko pracuję konkretnie w pracy w budynku, a dużo więcej pracuję w domu, zdalnie. Także ja mogę sobie ten plan mój ułożyć tak, żeby znaleźć też czas na wyjście na zewnątrz, na spacer, na przykład przed dniem pracy albo w trakcie dnia pracy. I na przykład dzisiaj, chociaż nie musiałam, ale wstałam o godzinie 6:30. Tak żeby, a dzisiaj mam taki właśnie dzień, kiedy nie idę do pracy, ale pracuję w domu, tak żeby właśnie na spokojnie wykorzystać sobie cały czas i zaplanować ten czas tak, żeby mi też moment na wyjście na zewnątrz, co zaraz po nagraniu tego filmiku zrobię. Dlaczego? Dlatego, że na zewnątrz jest najczęściej jaśniej niż w domu. Czasem tak mamy, że nam się wydaje, że jest tak brzydko, tak buro, ponuro, wychodzimy i mówimy, no tak źle nie jest, jak to wyglądało z domu. Więc jeżeli macie taką możliwość, to wykorzystajcie światło słoneczne. Na przykład właśnie na spacery, na uprawianie sportów, jeżeli też uprawiacie na przykład na świeżym powietrzu. To jest bardzo ważne. To jest ważne nie tylko dla naszego ciała, ale też dla naszej psychiki. I właśnie z tego powodu zrezygnowaliśmy z kupna bieżni, bo wiem, że jakbym miała do wyboru wyjście na zewnątrz, ubieranie się, szykowanie się, no walczenie też na tym zewnętrznym z wiatrem, z deszczem i cieplutkie pomieszczenie, gdzie sobie mogę potuptać na bieżni, to ja bym zawsze wybierała bieżnię, pozbawiając się właśnie tego światła, tego słońca. Jeżeli nie mam takiej możliwości, no bo też ja nie mogę być ciągle na dworze, kiedy jest ten dzień, kiedy gdzieś tam światło jeszcze słoneczne jest, staram się wtedy chociaż przenieść z moją pracą w takie miejsce, gdzie mogę widzieć niebo, gdzie mogę widzieć świat. Jak miałam jeszcze firanki w oknach na poprzednim mieszkaniu, to po prostu odsuwałam firanki, zasłony, przenosiłam sobie stolik pod okno i pracowałam pod oknem, żeby doświetlać się jeszcze troszeczkę. W tej chwili mam fajne rzeczy, bo mam okna dachowe i one dają mnóstwo światła, więc albo sobie tutaj siedzę w kąciku pod oknem dachowym na moim łóżku, albo też przenoszę się do góry, tam gdzie tych okien dachowych jest dużo, mamy 5 okien dachowych w jednym pokoju i tam chłonę jakby całą sobą też to światło. Ale też nie czekam tylko biernie, a światło do mnie dojdzie, ale też sobie to światło dołączam, dokładam jakby przez albo dzięki właściwie światełkom w moim domu. Tak jak widzicie tutaj zapalone świece, to tak, tych świec u mnie jesienią i zimą jest sporo. Czy takie elektryczne, czy prawdziwe świece, jeżeli mogę je zostawić bez kontroli, oczywiście również.
Nigdy nie składam ozdób świątecznych zaraz po Nowym Roku, bo wiem, że właśnie te światełka migające, dodające takiego ciepła w domu, no i właśnie samego światła są bardzo potrzebne i one mi też dużo dają takiego lepszego nastroju. Także to wszystko wydaje mi się, że jest bardzo proste, ale u mnie zdecydowanie to działa. Zgoda na to, że jak mówił klasyk, jak jest zima, to ma być zimno, czy jak jest zima, to może być ciemno. Oczywiście wolelibyśmy taką zimę instagramową z pięknym, błękitnym niebem, z krzącym się śniegiem, no ale nie zawsze jest tak, jak na Instagramie, tak? Także tutaj zdecydowanie pogodzenie się z tym, przyjęcie tego, że to jest normalne, naturalne, jest dla mnie ważne. Ważne jest też doświetlanie się prawdziwym światłem i tworzenie sobie wewnętrznego światła. I jeszcze taka jedna rzecz dla mnie bardzo osobista, ale być może Wy też macie taką sytuację w swoim życiu. Wiecie, wszystkie najtrudniejsze momenty mojego życia wydarzyły mi się wtedy, kiedy była piękna, słoneczna pogoda. To była późna wiosna, kiedy rozkwitało wszystko, kiedy był początek majowych dni. To było późne lato, takie właśnie sierpniowo-wrześniowe, gdzie już odpoczywaliśmy od upałów, słońce cieszyło, a nie raziło. Było pięknie, było słonecznie, wszyscy ludzie cieszyli się życiem, a ja cierpiałam i to cierpiałam bardzo. Także dla mnie uświadomienie sobie tego, że słońce nie zawsze znaczy radość i fajne momenty życia, a ciemne dni nie zawsze znaczą trudne momenty i cierpienie, jest też takie kluczowe i zawsze staram się też o tym pamiętać, żeby jakby nie łączyć też tej pogody z tym, co mamy w środku, z nastrojem, bo oczywiście w pewnym sensie nasze nastroje są przez świat przyrody formowane, tak? My jesteśmy istotą biologiczną, na nas też różne rzeczy tutaj działają, jak najbardziej, hormony chociażby, które w różnych porach roku mają różne stężenie, ale jesteśmy też osobą duchową, fizyczną, a psychiczną i na tym tle możemy bardzo dużo zdziałać, żeby też lepiej poradzić sobie w życiu. Co dalej w dzisiejszym dniu, moje kochane, też właśnie <laughs> a propos komentarzy, Joasia zapytała mnie też o to, czy mam jakieś fajne pomadki, szminki, które mogłabym polecić. Wiecie co, ja właśnie <laughs> Joasi odpowiedziałam Ci, Jasiu, że ja mam tak wielką ochotę zakupienia nowej pomadki, że tego dnia, kiedy Ty napisałaś tego komentarz, ja właśnie ruszyłam w taką podróż, w rajd po sklepach. Przeszłam Rossmanna, Hebe, Super-Pharm, Drogerię Natura, I to chyba wszystko. A i w końcu trafiłam do Biedronki i tam właśnie kupiłam pomadkę. Za chwileczkę Wam ją pokażę, ale pokażę Wam mojego ogryzka, czyli moją ukochaną pomadkę, którą też mam w tej chwili na ustach. I to jest ciekawa rzecz, ponieważ kiedy pada zapytanie o to, jaką masz pomadkę na sobie, jaką masz szminkę na sobie, to jest zawsze ta właśnie szminka, chociaż ona wygląda w różnym świetle różnie. Czasami czerwona, czasami różowa, czasami malinowa, tak tutaj się zmienia. Ja ją też różnie nakładam, czasami pędzelkiem bardzo dokładnie, czasami po prostu maluję dookoła usta, a czasami, tak jak dzisiaj, nakładam na palec i na wzór francuzek wklepuję sobie dookoła. Co to jest za cudowna pomadka i dlaczego ogryzek? Dlatego marka Wet n Wild. Ja akurat tę pomadkę kupiłam sobie podczas pobytu w Nowym Jorku, ale one też były przez jakiś czas w drogerii Natura. Niestety ten kolor jest wycofany, a on jest fantastyczny, bo to jest kolor, który czasami jest czerwony, czasami wygląda jak taki piękny róż, czasami jak fuksja, w zależności od tego, jakie jest oświetlenie. I zawsze, zawsze jak pytacie o to, co mam na ustach, to ja mam właśnie tę pomadkę. Chociaż czasami pytacie właśnie, a co to za ładna różowa pomadka, co to za ładna czerwona pomadka, więc to jest ta. To jest numer 540A Hot Red, ale w tej chwili ona jest już niedostępna, jej już nie produkują niestety. Jest fantastyczna, była tania jak barszcz dosłownie, bo pamiętam, zapłaciłam za nią chyba niecałe 2 dolary, a w Polsce kosztowała między 8 a 10 złotych, także bardzo żałuję, że jej już teraz nie ma. Na razie myślę, że jeszcze mi wystarczy na jakiś czas. A co kupiłam w Biedronce? Marka Bell Kiss Lipstick jest dostępna w szafach, też niedroga, chyba 12 zł kosztowała. Coś w każdym razie między 11 a 13 w tej cenie jest. Można też ją dostać w Douglasie i tam chyba też jest po 13 zł, także naprawdę niewielka cena. I mój kolor to 04, proszę bardzo, taki numerek. Tak wygląda kolor w zbliżeniu. A tak wygląda na skórze, na nadgarstku rozsmarowana. Zobaczcie, ona ma taki delikatny połysk. Ona w ogóle ma sobie takie mini drobinki, natomiast one nie dają takiego efektu, nie wiem, dyskotekowego na przykład, ale delikatnie połyskują. Piękna konsystencja, taka jedwabista, fajnie się rozsmarowuje, także jak macie ochotę, to polecam w Biedronce. Kupiłam sobie pamięć zewnętrzną. Niestety już potrzebuję, kiedyś miałam tak, że wszystko miałam w głowie, terminy, daty, godziny, wszystko. A w tej chwili widzę, że muszę zachować sobie już różne rzeczy także na zewnątrz. Częściowo w komputerze, częściowo właśnie też w takim notesie. Właśnie nie sprawdza się u mnie kalendarz. Kalendarz, planer, jakoś mi to nie do końca wychodziło. A notes, który będzie miał swoje sekcje, gdzie będę różne rzeczy notowała, myślę, że będzie lepszy. Poza tym tak mi się podoba tutaj ten wzór i kolor. Notes kupiłam w Action. Kupiłam też sobie kapcie, takie mięciuteńkie. Proszę bardzo, na takiej jasnej podeszwie. Pokazywałam Wam kiedyś kapcie z Sinsaya. Chyba w listopadzie kupiłam i słuchajcie, to był bubel nad bublami. Po tygodniu noszenia one wyglądały tak, jakbym przechodziła w nich cały sezon i teraz mam inne.
Kupiłam sobie zaraz po tych kapciach Sinsaya właśnie takie marki Befado. Bardzo fajne, bardzo takie wygodne i bardzo dobrze wykonane. Właśnie, czy wasze dzieci też miały kapcie Befado? Tak mniej więcej 30 lat temu, do przedszkola chyba większość dzieci pomykała w tych kapciach. W każdym razie mam, noszę, ale zawsze jestem zestresowana, ponieważ one mają jedną wadę. One bardzo mocno, słyszycie, stukają. I na przykład doszło do takiego trochę paradoksu, no bo wieczorami ja chodzę w samych skarpetkach, żeby nie przeszkadzać sąsiadom, także <laughs> zdecydowanie zmieniam w tej chwili kapcie, a te będę wykorzystywała od czasu do czasu. Et voilà, można iść w nowy dzień.
No powiem Wam, że ten nowy dzień jakoś nie bardzo weszłam, nie byłam w stanie już nic popracować w tej chwili. Chcę sobie teraz złożyć jeszcze tego vloga, żebyście na jutro już go miały, a my dzisiaj wychodzimy wieczorem na koncert Andrzeja Poniedzielskiego do Narodowego Forum Muzyki. Dzieci nam zrobiły taki prezent, także bardzo się cieszymy. A w domu nie da się w tym momencie działać. Jestem w tej chwili w mieszkaniu syna. Tutaj próbuję jakoś pogarniać się. Ten nasz stukający sąsiad, remontujący sąsiad, który remontował mieszkanie pół roku temu i rok temu i 2 lata temu, dłużej chyba jeszcze, a może nawet. W każdym razie nie wiemy, jak to będzie trwało, bo do tej pory jeszcze nic nie skontaktował się z nami, nie uprzedził, nie powiedział, nie wyjaśnił. Wiecie, bardzo wiele można tak naprawdę rzeczy przetrwać, na wiele rzeczy można przymknąć oko, no ale to też wydaje mi się, że są jakieś takie społeczne zasady działania. Mieliśmy tutaj sąsiada z piętra niżej, tak po skosie, nie bezpośrednio pod nami, który miał też taki duży remont, 4 miesiące chyba remont trwał. No ale on przyszedł, przeprosił, powiedział, uprzedził, ile to będzie trwało, obiecał, że tylko do 20 codziennie i nie więcej, żebyśmy też mogli wszyscy jakoś odpocząć po tym całym dniu. A tutaj tak po prostu nic nie wiemy, stukają, działają, robią wszystko. Ostatnio już nawet była taka sytuacja w sobotę, że po raz pierwszy mąż poszedł upomnieć tego pana, bo była już północ, a on nadal wiercił, stukał, przybijał. No i tak przeprosił, nie przeprosił, powiedział po prostu, że ot tak, tak, po prostu troszkę mi się przedłużyło, ale już kończę. Nie wiem, powiem Wam, że czasami nie wiem już, czy jakoś ja mam inne takie normy, zasady współdziałania, życia z ludźmi, czy też otaczają nas w tym momencie ludzie bardzo różni i pewne rzeczy są naprawdę dla mnie niezrozumiałe. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że uda mi się teraz szybko jeszcze przed wyjściem złożyć tego vloga i Wy go zobaczycie już jutro. A w kolejnym vlogu spotykamy się w czwartek. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa!